Sheldon, to jest głupie. Nie chcę stracić kolejnej studniówki. Idę na górę, pa.
Naprawdę sądzę, że ładnie wyglądasz.
Serio?
Tak. Tak ładnie, że spanikowałem.
Więc się uspokój. To, że wyglądam ładnie, wcale nie znaczy, że musisz się ze mną przespać.
Miałaś na to nadzieję, bo jest studniówka?
Ja zawsze ją mam. Ale dzisiaj chciałam tylko spędzić z tobą mile czas. I zatańczyć z kimś, kto ma ręce.
Dziękuję za zrozumienie.
To jasne, że rozumiem. Sheldon, jest jeszcze coś, co chciałam powiedzieć. Ale zanim powiem, to chcę, żebyś wiedział, że nie musisz odpowiadać, jak nie jesteś gotów. Nie chcę, żebyś to mówił przez jakieś zasady zachowania, czy...
Ja też cię kocham.
Powiedziałeś.
Bez wątpienia czuję do ciebie coś, czego nie da się opisać innymi słowami. Choć rozważałem, czy nie mam w mózgu pasożyta. Ale to chyba zbyt naciągane. Jedynym wnioskiem była miłość. Wiem, co ci dolega. Masz atak paniki. Słodka mama sześć radzi położyć się z nogami w górze.
Dobrze.
Wow, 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 wow! To, to, że cię kocham, nie oznacza, że dziewczynom wolno tu wchodzić.